Witam wszystkich gorąco w dzisiejszej aktualizacji. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie, czy Bitcoin będzie w stanie osiągnąć korektę rzędu 62 tysięcy dolarów, a nawet 58 tysięcy dolarów, ponieważ patrząc na aktualny wykres, na aktualną sytuację na Bitcoinie, jest kilka rzeczy, które szczerze powiedziawszy zaczęły mnie w tym momencie martwić. Pomijając aspekt ostatniego dumpu, który mieliśmy już 5,5% dumpu, mamy w tym momencie potencjalnie poziom kluczowy, który musi zostać podtrzymany. Jeżeli on nie zostanie podtrzymany, istnieje duże prawdopodobieństwo, że zobaczymy jeszcze większe pogłębienie korekty. Natomiast na samym początku pamiętajcie, aby zostawić suba, aby być na bieżąco z tymi aktywnościami oraz filmami z mojej strony. A tymczasem, moi drodzy, przechodzimy do tego oto materiału. Patrząc na to, co się dzieje na Bitcoinie, znajdujemy się na ten moment w okolicach 67 500 dolarów i co widzimy gołym okiem? W tym momencie widzimy, że Bitcoin tak naprawdę respektuje naszą tutaj linię trendu wzrostowego, która została utworzona 1 maja, czyli jest to nasza linia trendu wzrostowego, czyli w tym oto obszarze widzimy cały nasz wzrost z miesiąca maj, więc w tym momencie jesteśmy na dużym pograniczu, moi drodzy. Jesteśmy na pograniczu, ponieważ w tym momencie tak naprawdę przebiliśmy tą linię trendu wzrostowego, mamy zamknięcie kilku świec wielogodzinowych poniżej, mamy zamknięcie w tym momencie kolejnej świecy godzinowej poniżej i teraz pytanie, co się wydarzy z świecą dniową. Jeżeli świeca dniowa zostanie zamknięta poniżej poziomu 67 tysięcy dolarów, może to być niedźwiedzi znak na pogłębienie dalszych spadków. Rzućmy sobie okiem szybko, jak to wygląda na oscylatorze Market Cipher B, żebyśmy mieli tutaj kilka więcej potwierdzeń co do tego. Widzimy, że na mniejszych timeframe'ach w tym momencie nie pokazuje nam się nic specjalnego, natomiast spójrzmy sobie sami na scenariusz na Market Cipherze B. Widzimy, że money flow w tym momencie spada. Wolumen na Bitcoinie jest relatywnie niski. Widzimy, że wchodzimy tutaj w negatywny money flow, więc to może nam pokazać, że kapitał w tym momencie wypływa z Bitcoina. Kapitał wypływający z Bitcoina oświadcza nam o tym, że możemy spodziewać się dalszych spadków, więc w tym momencie widzimy, że oscylatory momentum również wskazują nam tutaj trend spadkowy. Widzimy, że kreujemy tutaj również jasny spadkowy trend na oscylatorach momentum, więc jakby to jest analogiczna sytuacja. Natomiast patrząc z punktu widzenia technicznego, rzućmy sobie okiem na timeframe jednogodzinowy. Widzimy, że w timeframe jednogodzinowym tak naprawdę idziemy ruchem bocznym od 20 maja. Nie mamy tutaj jasnej struktury, widzimy, że poruszamy się bokiem. Można by było nawet powiedzieć, że poruszamy się w tych obszarach. Mamy tutaj naszą drobną strefę konsolidacji i teraz tak naprawdę kwestia wygląda następująco. Jeżeli ta strefa konsolidacji zostanie wybita w dół, z tego oto miejsca przebijemy się w dół, kolejnym punktem wsparcia będziemy mieli 66 800 lub jeszcze ewentualnie poziom 66 tysięcy dolarów, to będzie nasz pierwszy poziom wsparcia. Natomiast jeżeli te poziomy zostaną przebite, chciałbym Was tutaj poinformować i jednocześnie ostrzec, możemy polecieć w dół do 62-63 tysięcy dolarów. Dlaczego? Spójrzmy sobie sami na to, co się kreowało nam w poprzedniej tutaj strukturze. Widzimy, po pierwsze, mamy tutaj duży poziom demandu, mamy strefę imbalance, mamy również sporo płynności W tym miejscu mamy również sporo płynności w tych obszarach, także widzimy, że cena ma tutaj kilka potwierdzeń, które mogą nas tutaj przekonać do tego, że możemy spaść do niższych poziomów i wtedy, uwaga, wytworzyć kolejny, będzie to jeszcze nasz higher low, no wtedy może to już być przełamanie naszej struktury wzrostowej, którą mamy w tym oto miejscu, więc w tym momencie, jeżeli ten scenariusz miałby miejsce, nie mówię, że spadniemy tutaj bezpośrednio w linii prostej, natomiast możemy mieć breakout, retest i tutaj wiecie, to stopniowy ruch spadkowy, możemy wytworzyć tutaj kolejną strukturę falling wedge. W tym momencie jesteśmy w strukturze takiej, bym powiedział, bardzo podobnej jak rising wedge, więc jeżeli to się wydarzy, tak naprawdę price targetem tego jest nawet 55 tysięcy dolarów. To jest gigantyczny drop, uwaga, rzędu w okolicach 17-16%, więc w tym momencie mamy tutaj kilka naprawdę spadkowych scenariuszy. Widzimy, że w tym momencie Bitcoin również podczas nagrywania tego filmu robi atak w dół. Także ten poziom będzie naszym pierwszym tutaj poziomem wsparcia, jest on dość kluczowy. Jeżeli ten poziom zostanie przebity, moi drodzy, widzimy, że idziemy po wypełnienie tego poziomu imbalansu, zebranie płynności, więc w tym momencie spodziewam się, szczerze powiedziawszy, poziomu w okolicach 63 tysięcy dolarów. Jeżeli dojdziemy do tego poziomu, widzicie, mam ustawiony tutaj alert, jest to poziom, w którym na pewno zaczniemy sobie otwierać duże pozycje spot oraz małe dźwignie na pozycjach longowych, ponieważ to będzie potencjalna dobra strefa do odkupu bitcoina. Patrząc dalej, mamy kolejne większe strefy, natomiast abyśmy do nich się dostali, rozmawiamy tutaj o korekcie kolejnej rzędu 15%. Natomiast porozmawiamy sobie trochę optymistycznie. Jeżeli mamy w tym momencie kilka scenariuszy niedźwiedzich, spadkowych, możemy również mieć scenariusze wzrostowe i omówmy sobie je w tym momencie, ponieważ mamy również potencjalną szansę. Moi drodzy, spójrzmy sami. W tym momencie, jeżeli byśmy potraktowali tą linię trendu, jakby jej tutaj nie było, ponieważ linie trendu, wiecie, to są tylko i wyłącznie liniami trendu, są tak zwanymi poziomami płynnościowymi również. W tym momencie mamy tutaj spore obszary płynnościowe. Tutaj mamy też dużą strefę supply, którą moglibyśmy zaobserwować. Natomiast uwaga, jeszcze lepsza strefa supply znajduje się w tym oto miejscu, więc Bitcoin również może podążać do tej strefy. Mamy również gigantyczne płynności w okolicach 500 milionów dolarów na poziomie 72 tysiące dolarów, czyli w tym miejscu możemy do tego tutaj punktu dojść. Także tak naprawdę w tym momencie nie ma jasnego kierunku, będziemy musieli dokładnie monitorować i obserwować, co się wydarzy. Czy Bitcoin przebije tą linię trendu spadkowego, czy będziemy tutaj mieli retest. Jeżeli przebije, zobaczymy tutaj retest, będziemy wtedy się doszukiwali na przykład na wolumenie, czy mamy zwiększenie wolumenu, co się dzieje wewnątrz danych na Bitcoinie, jakie są tutaj jeszcze inne metryki. Natomiast w tym momencie mamy te dwa scenariusze, także moim zdaniem możemy również odreagować tutaj lekko w górę. Mieliśmy na ostatnim live'ie potencjalną pozycję long, którą chcieliśmy rozgrywać. Było to bodajże w tym oto miejscu, natomiast niestety nie było to na Bitcoinie, było to na tokenie GMX, także rozgrywaliśmy ją wspólnie na Telegramie na żywo, ustawialiśmy live'a, jak widzicie niestety wszedł nam tutaj stop loss na tej pozycji, także minus 32% na giełdzie BingX. Jeżeli chcecie ją testować, używać, korzystać, macie w tym momencie linki przypięte w pierwszej wiadomości pod tym postem.
Natomiast ja jestem zawsze w pełni transparentny, jeżeli mamy trade zwycięski, pokazuję, jeżeli mamy trade ze stop lossem, również to pokazuję, także chciałbym, abyście to mieli również na uwadze, moi drodzy. I teraz idąc dalej, mamy na Bitcoinie te dwa scenariusze. Mamy tak naprawdę w tym momencie po poniedziałkowym ruchu wzrostowym do 70 tysięcy mieliśmy korektę 4,62%, także patrząc na jeszcze większych timeframe'ach, co nam pokaże na przykład Market Cipher B, widzimy, że w tym momencie nie ma tutaj jasnej żadnej formacji, money flow jest spadkowy, nie mamy tutaj jasnego napływu kapitału lub jasnego wypływu kapitału. W tym momencie widzimy, że nie pokazuje nam się tutaj nic ciekawego, spójrzcie sami, te fale tutaj są bardzo, bardzo malutkie na każdym większym timeframe'ie, na 6-godzinowym wygląda to trochę lepiej, natomiast również widać, że zaczyna nam to się tutaj zawracać w kierunku dolnym. Także powiem Wam szczerze, w tym momencie widzę trochę więcej oznak słabości na Bitcoinie. Jeżeli ten poziom nie zostanie podtrzymany, tak jak mówię, krótkoterminowo myślę, że możemy zobaczyć tutaj pullbacka do wyższych poziomów, do 70 700 dolarów. Rozmawiając o płynnościach, spójrzcie sami, jak to wygląda na ten moment. 70 900, 260 milionów i tutaj u góry mamy 190 milionów na 72 tysiącach, natomiast mamy również sporo płynności poniżej, w okolicach 67 258. Więc jeżeli sobie to naniesiemy, idealnie pokazuje nam się to, że możemy mieć tutaj jeszcze dropa, możemy zaliczyć tutaj tak zwanego liquidity graba i wtedy dopiero pójść w górę, zaliczyć fake out tej struktury na strukturze Rising Wedge, co Wam pokazywałem ostatnio na kanałach, na materiałach. Była to struktura Falling Wedge, był to fake out struktury Falling Wedge. W tym możemy mieć odwrotną sytuację, czyli możemy mieć fake out struktury Rising Wedge, możemy pójść po wyższe płynności i likwidacje, które znajdują się w wyższych strefach oraz time frame'ach. Także, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Bitcoina. Przypominam wszystkim nowym osobom, jeżeli chcecie rozpocząć swoją przygodę, możecie to zrobić w tym momencie na giełdzie BingX, Phemex lub giełdzie Bybit. Wszystkie linki znajdują się w opisie. Giełdy BingX oraz Phemex są giełdami bez KYC, co znaczy, że nie musicie się spowiadać ze swoich danych osobowych. Giełdę Bybit każdy z Was na pewno doskonale zna, przedstawiać tutaj nie muszę, więc, moi drodzy, to by było na tyle. Przejdźmy sobie jeszcze do ostatniego odliczania, ponieważ jakiś czas temu pokazywałem Wam landing page projektu Event Horizon. Miał być launch 26 maja, natomiast został on przeniesiony na 1 czerwca, także już za 3 dni, moi drodzy, będziemy mieli launch tego projektu. Myślę, żeby zrobić tutaj specjalny livestream przeznaczony tylko i wyłącznie pod ten event, pod ten launch. Natomiast jeżeli będzie taki livestream miał miejsce, będę Was aktualizował na pewno w dniu jutrzejszym w materiale, ponieważ chcę to dobrze zaplanować, aby każdy z Was mógł tutaj wyczerpać jak najwięcej korzyści oraz informacji z tego launchu. Także bądźcie czujni, dołączajcie na kanał na Telegramie, który znajduje się w linku przypiętym w opisie i, moi drodzy, to by było, myślę, na tyle w dzisiejszym update'cie. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, suba, włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Crypto Klein. Pozdrawiam Was gorąco.